I feel so high, feel so high.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie mojego filmiku, krótkiego haula lumpeksowego. Dzisiaj w każdą środę właśnie w moim lumpeksie, tutaj niedaleko mnie, rzeczy wszystkie kosztują pięćdziesiąt groszy za sztukę. Tak więc specjalnie poszłam rano, bardzo rano, przed otwarciem jeszcze poczekałam chwilkę do otwarcia lumpeksu i weszłam, no i kupiłam te rzeczy. <laughs> Najbardziej mi osobiście podoba się właśnie ta koszula. Ja ją widziałam już chyba w piątek albo w czwartek na nowym towarze, ale jej nie kupiłam, postawiłam wszystko na jedną kartę, zaryzykowałam. No i mam, kupiłam ją i to za jaką kwotę? No pięćdziesiąt groszy. <laughs> Daj mi znać koniecznie, jaka rzecz szczególnie Tobie przypadła do gustu, a jakiej rzeczy byś nie kupiła. Jestem bardzo ciekawa Twojej opinii. Bardzo dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia.